Rytuał Świętego Patryka 17 marca. 17 marca obchodzimy Dzień Świętego Patryka i będę wykonywał rytuał, który jest możliwy do wykonania wyłącznie raz w roku. Tego dnia dostępna jest potężna magia szczęścia, bogactwa i obfitości, którą wykorzystam specjalnie dla Ciebie. W dniu Świętego Patryka niezwykle silnie działają symbole. Koniczynka przyciąga szczęście. Tęcza przyciąga szczęście. Moneta przyciąga bogactwo. Krasnolud przyciąga bogactwo. Kolor zielony przyciąga obfitość i daje ochronę. Te i inne symbole, w połączeniu z moją wiedzą, doświadczeniem, mocą, talentem i potężną magią, dadzą prawdziwą bombę magiczną, którą jest rytuał Świętego Patryka. Jeżeli masz dość czekania, a marzysz skrycie o miłości, pieniądzach, zdrowiu lub masz specjalne życzenie, to rytuał Świętego Patryka jest idealny dla Ciebie. Mam na swoim koncie już dziesiątki tysięcy udokumentowanych przypadków pomocy moją magią. Dołącz do tego grona i ty. Daj sobie pomóc. Pamiętaj, że nie wykonuję rytuałów grupowych, a każdy mój rytuał jest wykonywany indywidualnie i skrojony na miarę dla każdego klienta. To sprawia, że możesz poczuć się wyjątkowo. W przypadku zainteresowania zapraszam do napisania wiadomości prywatnej. Zapisy przyjmuję do 17 marca, do godziny 22 czasu polskiego. Wróżbita Łukasz Wencka.